Hejka wszystkim, z tej strony Maja i dzisiaj czeka nas naprawdę bardzo ciekawa noc, bo jakiś czas temu założyłam się z Ziutkiem o to, kto z nas wbije szybciej dany próg subów. Czy ja 500 000, czy Ziutek 2 miliony. No i jak już pewnie wiecie, ja ten zakład wygrałam. A stawką było to, że przegrany będzie musiał przebrać się w jakiś głupi strój. Także dzisiaj przebierzemy Milana w strój Mikołajki na całą noc.
Co? Nie, ja nie będę żadną Mikołajką, nie ma nawet takiej opcji.
Jest taka opcja, będziesz Mikołajką, ponieważ ja wybrałam sobie taki strój i właśnie w taki strój się przebierzesz. Tutaj mamy sukieneczkę i mamy nawet czapkę Mikołajki z peruką, z dwoma warkoczykami, czajcie to? A gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
Nigdzie.
Nie no, on serio będzie się teraz chował przede mną w aucie? Czy on zamknął drzwi? Oczywiście, że zamknął. Wyłaź! Ty naprawdę myślisz, że cię nie widać? Halo, strój Mikołajki czeka!
Nic się nie przebieram!
<laughs> Jeszcze walnął głową w szybę. No ale dobra, skoro tak chce się bawić i nie chce mi otworzyć, to ja poradzę sobie sama i tak z tego auta go wyciągnę. Wątpię w to, że zabrał ze sobą zapasowy kluczyk od auta, tym bardziej, że ostatnio marudził, że go zgubił, a ja wiem, gdzie on jest. Także lecimy po drugi klucz do auta i skoro on sam nie chce stamtąd wyjść, to po prostu go wyciągniemy. Czajcie to, że zakłada się o coś, a później nie chce ubierać stroju. Co prawda nie było ustalane, że będzie Mikołajką, no ale wybrałam taki strój dlatego, że zbliżają się święta, no i po prostu będzie to mega śmieszne zobaczyć Ziutka w sukience Mikołajki. No ale dobra, żeby nie pomyślał, że sobie odpuściłam, bierzemy klucze, są one tutaj na półeczce i lecimy pod naszą Mikołajkę. A wy w międzyczasie pamiętajcie też o tym, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem na tym kanale, bo dzięki temu nie pominie was żaden superowy odcinek. Jeśli tak samo jak ja uważacie, że przebranie Ziutka w strój Mikołajki to świetny pomysł, to zostawcie też łapkę w górę, a ja lecę na misję. Na pewno się tego nie spodziewa. Patrzcie, jak się gapi. No otwórz!
Kurde, nie ten przycisk!
<laughs> Walnąłeś mi w łeb z drzwi! Wyłaź! Wyłaź!
No dobra, i tak tu jest zimno.
Co, nie spodziewałeś się, że odnajdę drugi kluczyk, co?
Właśnie się spodziewałem trochę, dlatego trzymałem palec na tym, tylko zamiast zamknąć to otworzyłem.
Aha, no ja też sobie otworzyłam, także zapraszam cię. Nie pominie cię to.
Niestety muszę to zrobić.
Twój strój składa się z kilku części i masz założyć na siebie każdą bez wyjątku. Łap.
<laughs> Czemu ja się zgodziłem na taki zakład? Nie wiem.
<laughs> Pewnie myślałeś, że wygrasz ty. Ale nie tym razem. Zaczynasz od peruki, okej.
Popatrz, jak pies na mnie patrzy.
Cieszy się, podoba mu się. Ślicznie! A dlaczego grzyweczkę sobie zostawiasz? Po co ci ta grzyweczka?
Nie widzę się, okej? Zaraz się popoprawiam. Na razie chciałbym się w to ubrać.
Dobrze, dobrze, teraz sukieneczka. Mhm, pięknie.
A to co to jest?
Peleryna jeszcze. <laughs> <laughs> Żeby ci za zimno nie było, wiesz.
Mikołajka ma pelerynę.
Tak. O, jak pięknie wyglądasz.
No na pewno.
<laughs>
Jeszcze coś mam na siebie założyć? Czy to już wszystko?
To już wszystko, tylko musisz jeszcze zdjąć spodnie i ci jeszcze musimy wydepilować nogi.
Nie, tego nie było w zakładzie. I co, ja mam tak spędzić całą noc, tak?
Tak.
To jest takie zabawne, naprawdę.
Naprawdę. <laughs>
Nie wiem, mnie to na przykład nie bawi. W każdym razie, jak już nagrywamy taki odcinek, to pora udekorować naszą piękną choinkę nowymi osobami, które zasubskrybowały ten kanał razem z dzwoneczkiem oraz osobami, które zaobserwowały nas na naszych Instagramach. Tutaj mamy takie dwie oto listy i po prostu je sobie gdzieś tutaj układamy. No i tak będziemy robić oczywiście co odcinek, dopóki stoi ta oto choinka. Także tutaj macie mojego Instagrama, tutaj macie Instagrama Mai i koniecznie nas tam zaobserwujcie.
Zaobserwujcie. <laughs>
Pies się załamał. Spoko, ja też jestem załamany.
Ej, Mikołajko, ale ty się nie dopinasz wcale na plecach. Ty masz jedno zapięcie tu, a drugie tu. Chodź, trzeba cię dopiąć. Wciągnij brzuch.
Wiecie, nie ma to jak sobie zaplanować jakiś fajny wieczór, po czym dowiadujecie się, że ej, udusisz mnie, no weź mi tego nie zapinaj. Po czym dowiadujecie się, że będziecie chodzić w czymś takim.
Ciesz się, bo myślałam jeszcze nad kobietą kotem.
No nie, no cieszę się, naprawdę, jest ekstra.
Moim zdaniem wyglądasz świetnie.
No moim też mi się to podoba.
A mogę cię pocałować?
Nie wiem. Trochę mi się to nie podoba.
<laughs> Ślicznie, ale pięknie wyglądasz w tych warkoczykach. A mogę ci to tak naciągnąć?
Nie mieści mi się to bardziej na głowę, wiesz? Będę jak w czepku. Nie pogrążaj mnie bardziej. Jest coraz gorzej, naprawdę.
I się zaraz posika. Pokaż się w całości.
Ciebie to naprawdę bawi? To jest naprawdę takie śmieszne?
Naprawdę, i zobacz w lusterku swoją czapkę, jak ci ją naciągnę. O, ale to jest śmieszne. O Boże, teraz to wyglądałeś jak nie wiem co, jak jakiś krasnal. Mikołajko, Mikołajko, a ja nie dostałam prezentu na Mikołaja.
Nie.
Nie.
O nie. Nie, naprawdę, nie wytrzymam tego już.
Mikołajko, Mikołajko, i dlaczego nie dostałam tego prezentu na Mikołaja?
Nie wiem, chodź na kolanka, poopowiadasz mi, co byś chciała dostać.
Dobrze, już mogę mówić, Mikołajko?
Tak.
Nie, musisz głos inny mieć. Wiesz, musisz tak... Tak, tak.
Ty jesteś chora?
Ale jesteś Mikołajką. Musisz mówić jak Mikołajka.
<laughs> Bo...
Ej, czy ja ci się spodobałem?
Nie, bo on też nie dostał prezentu i on teraz mówi tobie, co by chciał. My razem złożymy zamówienie, chodź. O kurde, uciekł, dobra, to ja mówię za nas. Dobra, już mogę mówić?
Mm.
Dobrze. Chciałabym dostać...
Popłaczę się zaraz.
<clears throat> Ciesz się. Chciałabym dostać nowe kolczyki, nowe...
No to się nie dziwię, że nic nie dostałaś. Ale dobra, tak, ogarniemy pewnie. Wszystko do załatwienia.
Wszystko?
Tak, oczywiście. Tylko musisz ogarnąć mi, z racji, że jestem Mikołajką.
Tak.
Chciałbym zostać ugoszczony jak prawdziwy Mikołaj. Gdzie ciastka, gdzie jest mleko?
O!
Nikt o mnie nie pomyślał w ogóle, nikt.
O nie, ale załatwisz mi prezenty? Jak tak, to ja mam ciasteczka i mleko.
No to czekam i wtedy pomyślimy.
Dobra. Okej.
Ja czekam na górze, jak coś, mnie wołaj.
Dobra. Dobra, w sumie mogłam to przemyśleć, że Mikołajka będzie też chciała być ugoszczona ciasteczkami i mlekiem oczywiście. Mam tutaj cały mikołajowy zestaw. Oczywiście mikołajowy kubeczek i świąteczna deseczka. Teraz trzeba jeszcze tylko podwędzić ciasteczka ziutka. Ja tutaj wyłożyć. Wiecie, na ogół ta moja lista do Mikołaja była dosyć skromna. No i ja wiem, że mogłam powiedzieć tam nieco więcej. Mogłam wspomnieć o rzeczach z naszego sklepu, z nowego super świątecznego dropu, no bo kto by takiej rzeczy nie chciał. Ale wiecie, nie ma co przesadzać też. Nie można mówić za dużo, no bo potem nie dostanie się nic, prawda? Tak jak ja właśnie nie dostałam nic. No więc muszę teraz nadrabiać ciasteczkami i mlekiem. Mam tylko nadzieję, że to serio coś zmieni, że dostanę jakiś prezent. Ciasteczka już mamy. To teraz trzeba wlać jeszcze tylko mleczko. Tylko czy ja tutaj mam jakieś mleko? Jakieś chyba powinnam mieć. Nie wiem, czy to nie będzie zepsute. Naprawdę już nie mogłeś chwili poczekać? Zaraz bym ci to przyniosła na górę. Chyba jest zepsute, ale to nic. Mam nadzieję, że na mleku ci nieco mniej zależy niż na ciasteczka. To nie jest Mikołajka.
Mikołajka.
Tak! To znaczy, pani Mikołajko!
Nie no, co jaja robi? Co jest?
Wołałam cię!
Co mnie wołałaś?
Mikołaj jest na dole.
Gdzie jest mleko i ciasteczka?
Szykowałam ci ciasteczka, otworzyłam lodówkę, żeby wziąć mleko. Sprawdzałam, czy nie jest zepsute, no i chyba było, ale to nieważne. Wąchałam to mleko i mówię do ciebie. Mogłeś poczekać, zaraz bym ci to przyniosła na górę. Och, nie mogę mówić. No i ja się odwracam.
Jak mówiłaś do mnie?
No do ciebie właśnie ja się odwracam, bo myślałam, że to ty, a to tamten grubas przyszedł tu i żre ciasteczka.
Co ten Mikołaj?
Twoje. Tak.
Nie czaję, jak on tutaj znowu przyszedł i znowu je moje ciasteczka.
Tak, znowu.
Pewnie Maja tak mówi, bo znowu coś wykombinowała. I wiecie, i chce, żebym teraz zszedł na dół, nie wiem, wszedł w jakąś pułapkę, nie wiadomo co ona tam przyszykowała.
Nie, ja chciałam przecież prezenty.
To on tu siedzi.
Mówiłam, nażarł się ciasteczek i znowu śpi.
Może go ciągnie tak do tych ciasteczek i do mleka właśnie.
No może. I za każdym razem jak ja to szykuję, to on się pojawia.
I za każdym razem je moje ciasteczka. Ja chyba nigdy nie zjem tych ciasteczek, naprawdę. Nie wiem tylko, co z nim teraz zrobić. O, wstał akurat. Może wyjdziesz po prostu? Tak, o, kominem, właśnie. Patrz, wychodzi kominem, mówiłem? Co on ma?
Już jest po nas! Po nas jest! On ma broń! On ma broń, już jest po nas!
Przecież to jest zabawkowe, ale on chyba strzelał do tamtego Mikołaja. Problem, że tam jest tak jakby szyba, także nie wiem. Ale z tym Mikołajem mu na pewno nie po drodze, bo ostatnio go kopał i jak widać dalej chce mu coś zrobić. A Maja się tu schowała.
Już jest po nas! Chowaj się!
Ale przed czym?
On ma... Piu, piu.
<laughs> Psiu, psiu. On tym strzelał, jakbyś nie widziała i to były kulki. Takie wiesz.
Pistolet ma kurki!
Nie wiem, jak mam jej wytłumaczyć, że to jest zabawkowe.
Zabawkowe?
No tak, zabawkowe. Zabawkowy pistolet.
Tak jak ty dostałeś od niego?
No, coś chyba takiego. Tylko że nieco większe. Uff, dobra, musimy coś wymyślić teraz, żeby się go raz na zawsze pozbyć. Pytanie, co on teraz robi? Czy on zabrał rzeczy z naszego sklepu?
Tak? Dwie nowe bluzy!
Nie, dobra, idziemy tam. No co? Idziemy tam, chodź. Nie mam nic do obrony, ale w razie czego uciekamy. Tego jest już za dużo, słuchaj. Nie dość, że wchodzisz nam do domu, żresz moje ciasteczka, śpisz na mojej kanapie, to jeszcze teraz zabierasz mi ciuchy? A jak ja mam się z nim porozumiewać, jak on nawet nie słyszy? Ja do niego gadam, a on nic.
Walnij go.
Jak mam go walnąć?
O! Chyba zrozumiał. I co on robi?
<laughs> Ja nie wiem, co on robi, ale ja się może trochę odsunę.
Ej, bo wiesz co, nie chcę cię martwić, ale ty jesteś w stroju Mikołajki.
Bo mi w nim O kurde. Weź go ode mnie.
Nie, w razie czego mieliśmy uciekać.
Ała! Uciekaj! Uciekamy! Ała, ale przywaliłem. Wynoś się z mojego domu raz! Jak go wygonić? Ja wiem, że wiesz, ciuchy z naszego sklepu są super, chodź tutaj. Ale bez przesady. Wchodzi do domu, kradnie wszystko. Kurde, nie zostawimy. Dobra, w razie czego będę, nie wiem, uciekał na dach.
Boli mnie ręka. Mamy znowu Mikołaja w domu, którego nie wiem, jak się możemy pozbyć. Jeszcze jestem w głupim stroju Mikołajki. I widziałaś, co on robi? Ja stoję, myślę, no nie wiem, może mnie zauważył, może coś, a on...
<laughs> Nie się ci pokazywał.
Ja to zdejmuję, bo...
Nie.
Ale to pogorsza sytuację naszą.
Nic nie ściągasz. Zakład to zakład.
Ale to jutro to założę.
Nie.
Pogorsza to sytuację. Moją i twoją.
Nie, już gorzej być nie może.
No właśnie chyba może, bo widziałaś, co mi chciał zrobić. Przytulał mnie.
No właśnie.
A ja nie chcę.
To musicie może o tym porozmawiać.
Jeszcze złodziej zabrał rzeczy z naszego sklepu i czymś tam wali. Tak jak już mówiłem, rzeczy z nowego dropu są super. Zresztą wam się też mega muszą podobać, bo jak widzicie, większość bluz jest już wyprzedana, tych zostało dosłownie parę sztuk. Gadżety praktycznie też wszystkie wyprzedane, zostały tylko i wyłącznie puzzle. Koco bluza i piżama tak samo wyprzedane, został tylko jeden komplet. Także wszystko wyprzedało się dosłownie w ekspresowym tempie, bo nie minęły nawet 2 dni. Także jeśli coś wam się podoba ze sklepu, to nie czekajcie, nie odkładajcie zakupów na później, bo rzeczy z godziny na godzinę jest coraz mniej, a może być to naprawdę superowy prezent na święta. Także linka oczywiście zostawiamy wam w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Tutaj macie też nazwę strony, wystarczy, że ją sobie wpiszecie, mmspace.pl. A my teraz wracamy do walniętego Mikołaja i musimy pomyśleć, jak możemy się go pozbyć. Czy masz jakieś pomysły?
No w sumie to mam jeden.
Jaki?
Podejdź do niego, złap go za rękę i go stąd wyprowadź. <laughs>
Nie, tak nie zrobię, na pewno nie.
No to na razie nie mam innego pomysłu.
Ja tego widoku nie zapomnę naprawdę do końca życia. Dobra, idziemy zobaczyć, co on robi, bo nie możemy go zostawiać na zbyt długo samego, bo wiecie. Nie. Myślałem, że trzyma drzwi, ale się <laughs> wystraszyłem, a po prostu źle je otworzyłem. Czy to widziałaś?
Nie!
Biegnij szybko, otwieraj! Co to jest?
Ja chcę tam iść, mogę?
Nie! My mamy w domu walniętego świętego Mikołaja, który nawet nie wiadomo, co teraz robi.
Może on uciekł z tej ciężarówki i oni go szukali.
Ej, ciężarówka po ciebie była! Musisz wyjść. On jest w ogóle nieprzejęty niczym. I coś układa nam na choince.
Ej! Zostaw moją choinkę!
Nawet nie wiem, co on tam układa.
Jakie śmieci!
Będziemy musieli iść to zaraz sprawdzić, ale patrz, są też czapki na przykład. Popatrz, widzisz? Może w końcu robi coś sensownego.
I skarpetki?
No, słuchaj, nie wiem, tak?
Idź go wyprowadź, naprawdę, proszę, dam ci 50 zł.
Nie. Jak będę mógł to zdjąć, to go wyprowadzę.
Ale nie możesz!
No czemu nie mogę?
Zakład to zakład.
No to myśl, jak się go pozbyć.
No i popatrz, co on robi. Jak ja to zdejmę? Co?
Ja jestem załamana. On stamtąd jakiś kurz wyrzuca, patrz!
Ty, normalnie coś się sypie, oprócz tych rzeczy, co on wyciąga. Coś się tam sypie jeszcze.
Nie no. Usuń się. Idę.
Gdzie idziesz? No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale może ja pójdę z nim zagadać. Ale nie wiem, coś musimy z nim przecież zrobić. On znowu poszedł spać.
Jak patrzę na tą choinkę, to chce mi się płakać.
Zepsuł całą choinkę. Ale dobra, póki śpi, możemy iść ją chociaż ogarnąć. Wiesz, posprzątać to, co on tam nasypał.
No trzeba założyć do tego rękawiczki.
No to dawaj, idziemy. Ciuchy zebrane, rozumiesz, że zostawił ciuchy na podłodze?
Masakra. Ale dobrze, że zostawił.
Teraz potrzebujemy tylko wszystko pozbierać z tej choinki i jeden problem zażegnany.
Ja mogę to posprzątać, a ty...
Te ciastka też są do wyrzucenia już.
No tak, bo on je brał tak o.
Moje ciastka.
Dobra, ja posprzątam choinkę, a ty go pilnuj, żeby nie wstał.
Jak ja mam go pilnować, żeby nie wstał?
Nie wiem, bądź jakoś blisko niego i jak będzie wstawał, to wiesz.
Co?
Z łokcia go.
No wolałbym, żeby nie wstawał. W ogóle znowu nie zamknęliśmy głupiego kominka i znowu przed kominkiem.
No. Czy ty widzisz, jakie to się są brudne? Popatrz na te skarpetki. On sypał nam brudem po choince.
No dobra, weź to zbieraj. No innej opcji nie ma.
A to co? Butelki po mleku?
Zobaczcie, ile tego jest. Te rzeczy są dosłownie wszędzie.
Może chcesz czapeczkę?
Nie, obejdzie się bez. Z chęcią bym ci pomógł, ale ja nie mam rękawiczki, także nawet się za to nie zabieram. A jak my wejdziemy tam na górę?
No właśnie miałam o tym mówić. Ciekawe, jak ja mam to ściągnąć stamtąd.
Co on zrobił?
Nie wiem, chyba machnął ręką przez sen.
Dobra, bierz może drabinę i tam wchodź. Albo <laughs> może lepiej nie.
No.
Ostatnim razem jak Maja weszła na drabinę, to nie skończyło się to zbyt dobrze. Podajesz mi rękę, albo tu zostajesz. Ale może krzesło? Na krześle tam dosięgniemy?
Chyba tak, zawsze mogę się wspiąć po drzewie. O, worek zostawił.
Fuj. Co on z tym robił?
Ja chyba nie chcę nawet wiedzieć, ale przypatrz się teraz na jego rękę.
Pewnie ma takie rękawiczki, no gdzie by miał takie palce?
Ja już jestem w stanie we wszystko uwierzyć.
Za to ja nie wierzę w to, że muszę być w tym głupim stroju przez całą noc. Łeb mnie swędzi, nie potrafię wytrzymać już tego, naprawdę. Ja nie wiem, jak on daje radę chodzić w takim stroju przez cały czas, no ale dobra. Większość rzeczy posprzątana, została nam tylko ta góra tam. O, Maja ma jakiś pomysł na to.
Papierem prezentowym można to ściągać.
Ten co biega przez sen?
Nie wiem, ale pośpiesz się, bo musimy jeszcze wykminić, jak się mamy go pozbyć. No chyba sobie biega, nieważne. Dużo tam tego jeszcze zostało?
Jeszcze jedna czapka i chyba dwie skarpetki.
Ostatnia czapka.
Dobra, dam radę.
Dawaj. Aha, czapka i skarpetka.
No nie!
Za każdym razem jak myślimy, że już jest koniec, to pojawiają się kolejne rzeczy. Jedna z drugą. O, ale dobra. Teraz już chyba będzie koniec.
Ale z tego się kurzy. Choinka oficjalnie wyczyszczona.
Co go powaliło? Co on robi? <laughs> Nie rzucaj w niego. Aha. Michael! Co on robi? <laughs> Nie, no ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam tego już naprawdę.
Idę umyć oczy.
Czy możesz zejść mi ze stołu? Rozwalisz zaraz stół. Rozumiesz, co ja do ciebie mówię? I lampę też zostaw.
Umyj się, śmierdzielu.
<laughs> A ja mu dupę spsikała. Ale co ty robisz? Weź, naprawdę, zejdź. Jak mam go zdjąć ze stołu?
Ja go mogę szybko zdjąć. Zepchać go?
O patrz, schodzi. Gdzie on idzie? Znowu gdzieś idzie, znowu będzie chodził po całym domu i nie wiadomo co robił.
Możesz stąd wyjść?
Aha, i sobie będzie szufladę otwierał?
Ja mam pomysł.
Nie no, ja już się poddaję. To on coś wyjął z szafki.
Popcorn będziesz robił, a ja mam pierniczki specjalne dla ciebie.
On chyba nie chce pierniczków, wiesz?
Kurde, a to są takie dla psa. Myślałam, że zje. A możesz nie używać mojego popcornu? I zostaw moją herbatę! Łe.
Się lepiej odsuń, bo on se grzebał przed chwilą w różnych miejscach.
No spoko, wziął tą ręką mój kubek. On nie umie nawet mikrofalówki włączyć.
No coś włączył, ale to wiesz, chyba nie na tyle. O, nie, ja stąd idę. Jak się go pozbyć?
No wyprowadzisz go!
Nie wyprowadzę go. Nie wiem, jak go mam wyprowadzić. Chyba musimy użyć pomysłu Mai i po prostu poszukać czegoś, czym możemy go rzucać, żeby sobie poszedł.
Tak, to jest zawsze świetny pomysł.
Bo aktualnie tak się składa, że usiadł sobie, ogląda telewizję i je popcorn.
Ja wiem.
No.
Ostatnio rzucałam w niego tymi woreczkami, nie?
No.
To chyba jest na górze. Mam, ale jeden.
To ty rzucasz?
Oczywiście. Ostatnio trafiłam za każdym razem.
No i w szybę też. Nie rzucaj! Mówię, że wybijesz szybę! Dawaj. No i co?
Jeszcze raz.
<laughs>
Niezawodna pomarańczka.
Trafiłaś. Chyba się nieco wkurzył, bo tutaj idzie.
Idź, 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 idźcie, idźcie.
I co teraz? Jesteśmy tu zamknięci?
Chyba?
Mieliśmy się go pozbyć.
No mieliśmy, ale nie wyszło.
Ale podejrzewam, że jak z pomarańczy dostaniecie z takiej wysokości, to może nieco boleć. Ja pierdzielę. Trzymaj drzwi, ja też je trzymam. I tak cię nie wpuścimy cię.
Idź. Idź stąd!
Ała, on mi zaraz palce połamie.
Spoko mi też. Mówiłam, że pomarańczka jest niezawodna. Trafiłam idealnie.
Problem, że on miał wyjść z domu, a nie wyszedł wcale z domu. Za to otworzył jakieś drzwi.
No gdzieś poszedł.
Albo próbuje, wiesz, nas zwabić, żebyśmy wyszli.
On nie jest taki mądry.
No to otwieraj. <laughs> Co tam zaglądasz?
No czy nigdzie nie stoi, ale nie ma go.
No i co, i zniknął?
No.
Drzwi jakieś otwierał, czyli albo jest tutaj, albo jest tam.
Dobra, sprawdzimy to. Tu go nie ma.
Chyba że jest tam.
Czysto.
Czyli jest w tym pokoju.
No dobra, no ale po co my chcemy tam iść?
Nie wiem, musimy go jakoś wygonić. W teorii jest klucz, moglibyśmy go zamknąć, ale to nie rozwiąże naszego problemu.
No właśnie.
No nic, zobaczymy, co może robi. Na zbyt długo nie możemy go samego zostawiać. Serio? Teraz tutaj śpi.
Co innego mógłby robić? Nażarł się popcornu i poszedł spać tutaj. Mam jeden pomysł.
No to dawaj, rób cokolwiek.
To będzie wymagało poświęcenia, bo będę musiała go dotknąć. Ale zrobię to, byleby stąd poszedł.
Dziwne, masz pomysły, ale dobra. Jeszcze głową przywaliła. Wow! I co?
No, myślałam, że jak spadnie z łóżka, to wstanie. Ale to chyba nie podziałało.
Wodą musimy go oblać.
No dobra.
Albo trzeba znaleźć tą jego mikołajową i po prostu ją wyrzucimy za płot. Tylko gdzie ona może być?
Nie mam pojęcia.
A może w kominku?
No, w sumie pistolet też stamtąd wyciągnął.
Idź szybko szukaj. Ja tutaj zostanę i go będę pilnował.
No dobra.
I co?
Chyba jest.
To dawaj z nią na górę, no.
O, idę.
On tam aktualnie siedzi zamknięty, bo się podnosił. Także musiałabyś, wiesz, pomachać nią przed nim, biec na dół i wyrzucić ją za płot.
I myślisz, że to zadziała?
Nie wiem, mamy inny wybór. Skoro ją tu ze sobą przyniósł, to znaczy, że jest dla niego ważna.
No tak. A jeśli to nie zadziała, to od razu lecimy z moim planem.
No.
Czyli ty go wyprowadzasz.
Dobra, otwieram drzwi, od razu mu tym machaj i biegnij. Patrz.
O! Mikołajko! Mikołajka! Chodź, chodź!
Szybciej biegnij.
Cip, cip!
Prawie ją złapał. O, prawie ze schodów zleciał. Dawaj, Michael, szybko. Tylko poczekaj na niego, żeby cię nie zgubił. No, on ma trochę wolne tempo. No ale jakoś idzie, tak? Na chwilę musiał odpocząć. Ale działa, także jest dobrze. Teraz tylko oby Maja wróciła sama. Ja wyrzucę resztę jego rzeczy i zamykam kominek. Dobra, to chyba powinno pasować. O! I Maja wróciła.
Udało się!
Weź ten, jego worek i wszystkie jego rzeczy powyrzucaj jeszcze. Potem zasłaniamy żaluzję i wydaje mi się, że problem zażegnany. Przynajmniej na razie. Po prostu więcej nie będziemy szykować tam tych ciastek i mleka i powinno być wszystko ok. Zasłaniaj żaluzję i... Z tego filmu to by było chyba na tyle. Pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. No i macie też wtedy oczywiście szansę znaleźć się na naszej choince. A teraz wpadajcie na jeden z filmów, które wyświetlają wam się tutaj i tutaj. Koniecznie musicie je sobie nadrobić, bo naprawdę warto. Tylko lepiej się pośpieszcie, bo znikną one dokładnie za 3, 2, 1.
2.